Witajcie! Jak widzicie, prace powoli postępują do przodu. Widzieliście, jak ściągaliśmy przedni most, a jeszcze w tym odcinku zajrzymy do silnika i sprawdzimy, co trapiło ten szósty cylinder. Jednak taki remont, jak my tutaj prowadzimy, to poważna sprawa i nie da się go wykonać bez odpowiednich narzędzi. Ja mam to szczęście, że mi cały zestaw narzędzi dostarczyła firma Kramp. Już jakiś czas pracuję tymi narzędziami i mogę się podzielić wstępnymi opiniami na ich temat. Zobaczcie, co ciekawego mam w tej swojej skrzynce. Najbardziej zadowolony jestem z tego zestawu. Mam tutaj wszystkie niezbędne nasadki, bity. Każdy klucz ma swoje wytłoczenie, dzięki czemu po skończonej pracy szybkim rzutem oka mogę sprawdzić, czego brakuje, czy wszystko jest na swoim miejscu. Ale wiadomo, że czasami narzędzia przydają się gdzieś w terenie. Dlatego cały ten zestaw wyposażony jest w taką solidną metalową skrzynkę, która ze spokojem mieści te wszystkie narzędzia. Wystarczy przełożyć i mogę śmigać w teren, naprawić coś w polu. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o klucze, to są, wydawałoby się, zwykłe proste klucze płaskooczkowe, ale zobaczcie, są one w takich wygodnych pokrowcach, które też pokazują stan, czy wszystkie są kompletne, ale druga sprawa, pozwalają się bardzo szybko zdemontować i również zwinąć i zabrać w miejsce, gdzie będą potrzebne. Kolejny zestaw kluczy, który warto mieć podczas takiego remontu i nie tylko podczas takiego remontu. Są to solidne klucze nasadkowe z masywną grzechotką. Powiem szczerze, że jedyny mankament tego sprzętu jest taki, że możecie bardzo łatwo ukręcić zapieczoną śrubę. Solidna, duża dźwignia z grzechotką. Naprawdę każda uporczywa śruba na pewno puści. Także taki zestaw warto na pewno mieć i zabierać go nawet do ciągnika w czasie transportu, gdzie wiadomo, koło od przyczepy czy coś takiego może wystrzelić i na pewno jest potrzebny solidny zestaw kluczy.
A teraz pokażę Wam jeszcze klucz, bez którego ja nie wyobrażam sobie takiego remontu. Jest to klucz dynamometryczny. On może nie przyda nam się tutaj teraz podczas demontażu silnika, ale podczas montażu moim zdaniem jest to niezbędne narzędzie. Silnik to precyzyjne urządzenie, składa się z wielu ruchomych części i aby pracował długo i niezawodnie, trzeba zapewnić w newralgicznych miejscach odpowiedni luz montażowy, a ten uzyskamy tylko i wyłącznie dokręcając śruby odpowiednim momentem, co zagwarantuje nam klucz dynamometryczny. W mojej szafce znalazły się również śrubokręty. Co mi się podoba, to to, że są one bardzo prosto oznaczone kolorami. Chwytam niebieski i wiem, że to jest śrubokręt krzyżakowy. Podczas remontu silnika zwłaszcza i skrzyni biegów na pewno przydadzą nam się szczypce do pierścieni zegara, także cały taki komplet na pewno powinien się w Waszej skrzynce znaleźć, zarówno do pierścieni zewnętrznych, jak i wewnętrznych. Łamane, proste, to podstawa przy takich pracach. Tu jeszcze jako ciekawe wyposażenie dostałem od firmy Kramp przyrząd do zakładania pierścieni. Przydatna rzecz, chociaż zdradzę Wam w późniejszym czasie patent, jak to zrobić, wykorzystując takie zwykłe oto szczypce, może nie takie, a dokładniej takie, żeby to założyć bez przyrządu. To, co na mnie jeszcze zrobiło wrażenie z tego asortymentu, który przysłała mi firma Kramp, to ta oto lampka. Jak widzicie, ma ona solidny magnes, w którym wbudowana jest bateria. Mamy dwa tryby intensywności świecenia i dodatkowo taką lampę ostrzegawczą. Przyda się to na pewno jako wyposażenie ciągnika podczas transportu, gdzie wiadomo, jak strzeli koła, żeby oznaczyć miejsce postoju, jak znalazł. Mam też taką małą lampkę LEDową, która jest wyposażona w magnes, także można ją utwierdzić gdzieś na ciągniku i oświetlić sobie trudno dostępne miejsce pracy. Ale zapytacie zapewne, gdzie to wszystko kupić. Kramp jako Kramp nie ma swoich sieci sklepów, także nie idzie tam dokonać zakupów. Ale spokojnie, cały ten asortyment, o którym tutaj wspominałem, który Wam prezentowałem, te wszystkie narzędzia możecie kupić w sklepach Rene, których właścicielem i głównym zaopatrzeniowcem jest właśnie Kramp. Zachęcam Was do śledzenia rubryki Co ile kosztuje. Tam będę zamieszczał ceny poszczególnych kluczy i wyposażenia warsztatowego marki Kramp, także dowiecie się, ile to kosztuje. Ja się z Wami żegnam i zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania naszego kanału. A już w kolejnym odcinku pokażę Wam, jak zbadać szczelność zaworów w głowicy oraz jak sprawdzić kondycję tulei cylindrowej.